Hejka, to ja Natalia. Dzisiaj zabieram Was w moją przygodę i obcinam dzisiaj włosy, tak więc zapraszam Was. <laughs> Tak więc to wszystko. Mam nadzieję, że spodobała Wam się moja nowa fryzura i jeżeli chcielibyście filmiki z fryzurami na krótkie włosy, to dajcie znać, z wielką chęcią bym je zrobiła. Kto wie, to wszystko i dziękuję Wam bardzo. Pa, pa!